Cześć, kolejny Intruder, który został wykonany u mnie w warsztacie. Jest to całkiem nowa tapicerka, łącznie z wkładem komfortu, a tak prezentuje się już po zrobieniu. Myślę, że forma całkowicie nowoczesna, całkiem ciekawie się prezentuje. Myślę też, że cała kanapa sprawi przyjemność podróży dla właściciela tego motocykla, no bo nie ma nic gorszego oczywiście niż niewygodne siedzisko. Odbiera radość z jazdy, przeszkadza w czasie podróży, ale tutaj ten problem już nie istnieje. Wstawiliśmy tu oczywiście matę komfortu, która na pewno sprawi lepszą podróż dla właściciela tego motocykla. Jeżeli potrzebujesz takiej zmiany lub chcesz poprawić tylko komfort w swoim motocyklu, jak najbardziej odezwij się do mnie. Zaraz zrobimy dla Ciebie coś wygodnego, a jeżeli będziesz chciał, dorobimy do tego nową tapicerkę. Może w tym stylu, może jakąś inną. Wszystko zależy od Ciebie, bo kwestia kolorystyki, wyglądu jest do uzgodnienia. Także zapraszam serdecznie do kontaktu. Jeżeli potrzebujesz wykonać tapicerkę do motocykla, to serdecznie zapraszam. Na razie tyle, dzięki, cześć.